Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Ja sobie dopijam poranną herbatkę i pomyślałam sobie, że się z wami przywitam. Max w tej chwili dosypia <laughs> w sypialni. Dosypia sobie, bo wstaliśmy bardzo wcześnie rano. Nie mogliśmy w ogóle dzisiaj w nocy spać. I później zjedliśmy śniadanie razem z naszym znajomym, który też niespodziewanie do nas wpada na to śniadanie. No i po śniadaniu Massimo stwierdził, słuchaj, pójdę się jeszcze przespać z godzinę. Także on sobie teraz dosypia. Ja się tutaj z wami oficjalnie witam dzisiaj. Plan na dzisiejszy dzień jest taki. Otóż pierwszego lutego Massimo będzie miał urodziny. No i chciałam mu kupić jakiś prezent. Ale Max mnie wyprzedził i powiedział, słuchaj, jeżeli masz mi kupować jakiś prezent, to zróbmy inaczej, ja bym sobie coś sam chciał wybrać. Okej, ważne, żebyś ty był zadowolony. No i stwierdziłam, że zabiorę go dzisiaj na zakupy. Tak, pojedziemy na takie urodzinowe zakupy do Złotych Tarasów i mam nadzieję, że uda mi się, że jemu się uda coś znaleźć na ten urodzinowy prezent. Także mamy taki plan dzisiaj. Um, dzisiaj też zrobimy obiad, bo ten znajomy do nas przychodzi, także będzie u nas i zrobimy coś tam do jedzenia. Pewnie Max coś będzie gotował. Więc postaram się Wam pokazać, co będziemy jeść. Um, a po południu są mecze. Po meczach może byśmy skoczyli na jakąś pizzę. No to też się okaże w trakcie, czy pojedziemy na pizzę, czy pojedziemy gdzie indziej. A na pewno gdzieś dzisiaj wieczorem chcielibyśmy wyjść. I tak sobie właśnie pomyślałam, właśnie do mnie doszło, że a propos tego jedzenia, pokazywania Wam, co jem i tak dalej. Parę dni temu miałam taką niezbyt ciekawą sytuację na moim prywatnym Facebooku i padł tam, nie będę Wam przytoczyć teraz tej całej sytuacji, ale powiem Wam tylko jedno, że padł tam taki komentarz typu, kogo to obchodzi, co ktoś je, pije i po jakich sklepach łazi. No i tak sobie właśnie teraz zaczęłam to rozkminiać a propos właśnie tego komentarza, że przecież bardzo dużo osób lubi te vlogi, lubi oglądać vlogi, lubi oglądać to, co się u kogoś dzieje, um, czerpać inspirację na jakieś przepisy, na jakieś właśnie jedzonko e, i tak dalej, i tak dalej.
No i nie wiem, e, powiedzcie mi, co wy na ten temat sądzicie, bo rzeczywiście w tych vlogach u, na przykład u mnie często pojawia się jedzenie, często pojawiają się jakieś sklepy, często pojawiają się jakieś, no za przeproszeniem, pierdoły w tych filmach. I czy Was to rzeczywiście interesuje? Jaki Wy macie pogląd na ten temat? Bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że są takie osoby, które twierdzą, że to jest bez sensu i po co w ogóle to pokazywać i tak dalej. A są też takie osoby, które to lubią. Także jestem ciekawa, co Wy sądzicie na temat właśnie takich vlogów, podglądania. Tak w ogóle to ostatnio powiem Wam, że nic u nas ciekawego się jakoś nie dzieje, nic specjalnego. I też zastanawiam się, czy te vlogi nie będą dla Was zbytnio nudne. Ale z drugiej strony, no też pokazujemy Wam taki urywek, ułamek naszego codziennego życia i w tym życiu nie zawsze jest kolorowo, nie zawsze są fajerwerki, nie zawsze się coś dzieje. Czasami są to takie zwykłe dni, zwykła praca, powrót do domu, ogarnięcie tego domu, ogarnięcie tego normalnego życia, zakupy. No na pewno wiele z Was wie, jak to wygląda i nie zawsze jest tak, że um, są jakieś imprezy, są jakieś wyjścia, spotkania ze znajomymi, no każdy z nas ma swoje życie, no i tak jak mówię, wiecie doskonale, jak to wygląda. Więc też zastanawiam się, czy, czy właśnie te vlogi nie będą dla Was takie no za nudne, więc też dajcie znać, czy Wy wolicie takie codzienne, normalne życie we vlogach, czy wolicie vlogi, w których coś się dzieje, kiedy coś można Wam pokazać ciekawego, ciekawe miejsca, ciekawe jakieś imprezy, spotkania, no i całą tą otoczkę. Także dajcie mi znać w komentarzach pod dzisiejszym vlogiem, co Wy na ten temat sądzicie. Dobra, a ja teraz, korzystając z okazji, że Max śpi, to sobie siądę do komputera i spróbuję przygotować kilka postów na przyszły tydzień, na bloga. No bo przynajmniej nikt mi nie będzie w tej chwili przeszkadzał. A on niestety to jest taka osoba, która, której trzeba dać, poświęcić dużo czasu. No, nie będę Wam tutaj opowiadać. Sami widzicie, jaki Max jest czasami w tych vlogach, które Wam pokazuję. No, także biorę się do roboty i na pewno odezwę się do Was później. Postaram się odezwać już z Massimo. Także miłego oglądania. No i taka piękna dzisiaj pogoda na Saskiej Kępie. Pięknie, słonecznie i biało.
Dzień dobry, witam.
Buongiorno.
Buongiorno e salute. Andiamo nel centrum, do Złoty Terrace.
Do, do złotych tarasów.
Terassu fu.
<laughs> Kochani, jestem z chłopakami. Za mną jest Enzo, Max.
Buongiorno. Hello.
Mówiłam Wam, że się z Wami <laughs> przywitamy, jak będziemy jechać.
No i tak jak mówiłam, <laughs> jedziemy do Złotych Tarasów.
Cześć.
Vincenzo szukamy dziewczyny, chcesz.
A słyszeliście? Enco szuka dziewczyny.
On jest, on jest dwa lata tutaj w Polsce, nie ma dziewczyny,
Jakby coś. No.
Bella ragazza!
potrzebuje. Brawo.
<laughs> To tak, żeby nie było, ogłoszenie matrymonialne w dzisiejszy dzień.
Eh.
Enzo szuka dzisiaj dziewczyny.
Quindi se, se qualcuno ascolta,
Nie, nie, szuka od dawna. A w razie gdyby ktoś był chętny i szukał mężczyzny, Włocha, to Enzo, tak?
eh. Anche, anche una vecchiarella non fa niente.
My siamo. <laughs> Także
Oh, sta suonando.
Eh, sta parlando al telefono.
jedziemy do Złotych Tarasów i zabieramy was razem. Jejku, zobaczcie tego kota. Na wystawie w Cibo. No cudeńko. Dobra, pierwszy przystanek Van Graff. Idziemy sprawdzić, czy tam Max nie znajdzie dla siebie jakiegoś prezentu rodzinowego. No dobra, kochani, i nasze zakupy dobiegły końca. Zrobiliśmy jeden przystanek, czyli jeden sklep. A Massimo się wkurzył, stwierdził, że już mu się więcej nie chce chodzić. Chyba byliśmy tam godzinę, przymierzał różne rzeczy, nic mu nie pasowało i stwierdził, że mm, nie chce po prostu już dalej siedzieć w Złotych Tarasach. Także tak to się zakończyło. No dobra, słuchajcie. Sprawa wygląda tak, że mm, wybieranie prezentu to jednak nie jest łatwa sprawa, a, zwłaszcza jeżeli chodzi o mężczyznę, z tego co widzę. Um, no, ale poszukiwania będą dalej trwały i dalej będziemy szukali jakiegoś idealnego prezentu. Mamy na to jeszcze tydzień, a Max stwierdził, że nie ma zamiaru się denerwować. No i okej. A ja siedzę teraz właśnie tutaj w samochodzie. Te siatki z tyłu za nami to są zakupy z Biedronki, które zrobiliśmy, jak od razu wyszliśmy z domu. Eee, czekam w samochodzie na chłopaków, bo poszli obstawiać mecze. I jedziemy zaraz do domu, będziemy robić obiad. No i zaczynają się te ich mecze, więc nie będę wam tutaj nic nagrywać, bo tutaj raczej ciekawego nic nie będzie. A chyba każdy wie, jak wygląda oglądanie meczu. No. Um, a ja po obiadku siądę sobie pewnie, o, poczytam sobie trochę książkę, przejrzę gazetę, nadrobię YouTube'a i na pewno później się do was jeszcze odezwę. Także tyle na razie.
Zabieram się teraz za zrobienie takich fajnych kulek mm, czekoladowych z mascarpone, z herbatnikami. Będziecie potrzebować oczywiście czekoladę, herbatniki, kakao, mm, rodzynki, mascarpone, opcjonalnie jakieś orzechy, ja tutaj mam akurat migdały i jeszcze tutaj mam cukier puder. Zaraz Wam wszystko będę pokazywać, jak to zrobić, a danie jest przepyszne i łatwe w przygotowaniu, co najważniejsze. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, to rozpuścić czekoladę w kąpieli wodnej. Kolejna sprawa to pokruszenie herbatników. Ja to robię w ten sposób, że wkładam je do woreczka i po prostu je ubijam. Nie róbcie tego w blenderze, bo wtedy Wam wyjdzie taka mąka, a tego właśnie nie chcemy otrzymać. Także herbatniki do tłuczenia. Do oddzielnej miski przekładamy teraz mascarpone i będziemy dodawać wszystkie pozostałe składniki. Zobaczcie, tak wygląda już przygotowana masa. Czyli mamy tutaj mascarpone, roztopione, roztopioną czekoladę, nasze pokruszone herbatniki, rodzynki i orzechy. Wszystko dokładnie wymieszane. I teraz, jeżeli macie dużo czasu, to możecie włożyć to na cztery godziny do lodówki, żeby się schłodziło. Jeśli nie macie zbytnio czasu, to wkładacie do zamrażarki na dziesięć minut. Dobra, kuleczki gotowe. Prezentują się w ten sposób. Zaraz włożę je do lodówki, żeby się pomału, pomału chłodziły. Stopień ich twardości zależy od tego, jak długo będziecie trzymać je w lodówce. My lubimy takie średnio twarde. No w każdym razie przypominają one mm, trufle. Jeśli kiedykolwiek jedliście w życiu trufle, to wiecie, jak one wyglądają. Są przepyszne, a baza z serka mascarpone i tych bezglutenowych herbatników, plus dodatki, które sobie tam wrzucicie, jest wyśmienita i myślę, że jak spróbujecie, to na pewno będą Wam smakować i będziecie robić je częściej. No, także moje kulki lecą do lodówki, a będą mi one potrzebne jutro, ponieważ zaprosili nas znajomi i pomyślałam, że przyniosę im taki mały, słodki prezent. No dobra, słuchajcie, moje kuleczki są już gotowe. Ja już je tutaj przełożyłam do takiego szklanego pojemniczka, takiego szklanego słoiczka, który widzicie. Zresztą mogliście zobaczyć już go na zdjęciach na Instagramie w tym tygodniu. W każdym razie tak on się mniej więcej prezentuje. Tutaj go zatkam jeszcze tym takim korkiem. <clears throat> I tak właśnie dam taki prezent w takim słoiczku tym moim znajomym jutro na spotkaniu. A, i jeśli zrobicie takie kulki, to koniecznie dajcie mi znać, czy to na Instagramie mnie po prostu podlinkujcie, oznaczcie, czy tutaj na, na YouTubie, na kanale. Dajcie znać, jak wyszły Wam Wasze kuleczki, co Wy tam do nich włożyliście i czy Wam oczywiście smakowały. Kochani, i wylądowaliśmy w Aioli. Ale słuchajcie, jest tak dużo ludzi, I jeszcze jest tak głośno, że pewnie nie będzie nas tu w ogóle dzisiaj słychać. Także zaraz czekamy. Stolik, rezerwacja. I będziemy coś zamawiać.
Mi allontano un attimino. La faccio un capo un capo perfetto. Quindi svuoti tutto perfetto. Poi mangiamo la sera.
Dobra, przyszło nasze jedzonko. To jest moja pizza.
Formaggio, però. Formaggio.
A chłopaki mają steki z jajkiem i frytkami.
Eh, bello, bello, bello. Bello, bello, bello.
No to jemy, smacznego. I co? Dobre było?
Bardzo dobra, naprawdę, bardzo dobra.
Tak, najedzeni?
Tak.
Za mną napis. O, proszę, gdzie byliśmy?
Naprawdę dzisiaj dobrze.
Tam, <laughs> tam byliśmy. Także koniec. Jedziemy teraz do domu. Jest strasznie, ale to strasznie zimno.
Zimna, zimna.
No, jest strasznie zimno. Ach. Enzo!
Oh, Ani.
A mangiato bene?
Benissimo.
Tak? Enzo też zjadł dobrze.
Bardzo dobre. Bardzo dobre, naprawdę.
Najedzeni, objedzeni.
Benissimo, benissimo. Eh, eh.
<laughs> Koniec dnia.
Cześć.
Jedziemy do domu. Teraz odpoczywać, relaksować się na
Oh.
Ma piscio.
jakiś dobry film. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, za to, że byliście znowu z nami i zapraszamy Was do kolejnego vloga. Pa!
Pa, pa, ciao, ciao, pa.
No to co, na podsumowanie dnia drapiemy. Co ty, Massimo?
Tak.
Kto pierwszy?
Może wygrał sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, potrzebuję teraz.
Ta, no. sto pięćdziesiąt tysięcy. <laughs> No to co, ja drapię pierwsza. Sprawdzamy. Dobra, jest siódemka. Sprawdzamy, co pod siódemką. Bo tylko dziesięć złotych. Dawaj, Massimo, teraz twoja kolej. Sprawdzamy.
E tu già hai presi sette.
No to co, może być jeszcze jakaś inna siódemka. Albo korona. Nie ma.
Allora, corona.
No. Nie ma. Nie ma.
Nie ma?
Jeszcze dwa.
siedem, siedem, siedem.
O, jest! Dobra, dobra. To na koniec, poczekaj, no. Dalej. Nie ma.
Na corona.
Dobra, nie, to jest, to jest kielich, to nie.
Uguale c'è.
Dobra, sprawdzaj, sprawdzaj siódemkę.
Io non ci così buono.
Tam, daram, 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 daram.
dziesięć.
Też dziesięć. No dobra, dwadzieścia złotych, nie jest źle.
Dobra.
Dobra.